trzy, dwa, jeden jesteśmy, proszę Państwa. Rozpoczynamy nocne zmagania. Tym razem przenosimy się z Tajlandii do Japonii. Ale już z tytułem Mistrza Świata i z Mistrzem Świata na pokładzie.
W kategorii MotoGP oczywiście tak.
Tak, oczywiście.
Co nie znaczy, że nie będzie ciekawie, co nie znaczy, że nie będzie akcji, co nie znaczy, że nie mamy też ciekawych newsów przed tą rundą.
Tematów. Chyba huknęło tak znienacka, bo sami się zastanawialiśmy, zresztą wrzuciłeś na Twitterze, ale jak to, dlaczego Honda sobie na to pozwoliła i dlaczego Yamaha na to pozwoliła? Johann Zarco wraca do gry. Johann Zarco, który został wyproszony z boksu austriackiej firmy K T M za to, że po prostu sobie nie radzi na ich motocyklu. Ale długo nie musiał czekać na propozycję. Najpierw podczas Grand Prix Tajlandii propozycja, że będzie kierowcą testową Yamahy. Przyznał Lin Jarvis, że taką e, propozycję złożył Johannowi Zarco, a ten co tam testowym, skoro mogę sobie pojeździć. Ostatnie trzy rundy w tym sezonie, więc e, poczynając od Grand Prix Australii, Johann Zarco e, wsiądzie za Taka Nakagamiego na motocykl L C R Honda. Czyżby to była przymiarka do przyszłego sezonu i zastąpienia tego, który sobie nie radzi tym razem w boksie Hondy?
No bardzo trudne zadanie dla, dla Zarco. Jedna ważna rzecz. Zarco, jak powiedział, że rozchodzi się z K T M-em, zaznaczył, ja wrócę, ja wrócę, potrzebuję kilka lat, żeby być na szczycie kategorii MotoGP. I to naprawdę widać, że Francuz to bardzo mocno wierzy. No i takie ruchy, o których tutaj mówiliśmy, czy zostanie kierowcą testowym, nawiązanie współpracy z Yamahą, czy teraz zastąpienie Taki Nakagamiego, to na pewno są ruchy, no, które mogą gdzieś rozpocząć realizację tego jego celu.
Ale zaskakujące, przyznasz, że zaskakujące.
Nie no, nie bardzo zaskakujące, bo tak, jeżeli faktycznie Zarco ma nie zastąpić Jorge Lorenzo w przyszłym roku, to misja samobójcza, ale dla, dla Hondy, bo to jest naprawdę dziwne, żeby Honda, wiedząc, że ten facet będzie testował dla Yamahy, nagle mówi, dobra, to popatrz sobie, jak się jeździ na Hondzie, popatrz sobie, jak to wszystko u nas wygląda, może nie w fabrycznym zespole, okej, może nie na te, tegorocznym motocyklu, bo wiadomo, że taka nie ma motocykla dwa dziewiętnaście, a zastępując Taka Nakagamiego nie może, to jest yy, dla tych, co nie wiedzą regulaminowo, nie może dostać innego motocykla, są te silniki, z których korzystał Taka Nakagami i ich może tylko i wyłącznie używać Zarco.
To misja samobójcza.
Przepraszam, ja tu wyłączę, bo tu się dziwne jakieś rzeczy dzieją na... O, już jesteśmy wyciszeni. I no, to by było dziwne, gdyby Honda pozwoliła
Znaczy, według mnie podstawowy element. Koniec relacji z Yamahą. Dla mnie to jest, to jest dla mnie zakończenie relacji z Yamahą, odrzucenie ich propozycji ewidentne, no bo ani jedna firma, ani druga nie pozwolą sobie na takie historie.
w ten sposób. No tak, ale... Znaczy, dlaczego Yamaha ma sobie nie pozwolić?
Nie pozwoli sobie.
Dla Yamahy idealna sytuacja.
Mm. Ale Honda sobie wtedy, ale Honda na pewno postawi taki warunek.
Facet, który ma testować... No właśnie, no, no to Honda tak. No Honda tak, ale Yamaha dlaczego nie?
Jedna rzecz jest taka.
Jeszcze większe doświadczenie, jeszcze troszeczkę podpatrzył oprócz K T M-a, co tam za bardzo do podpatrywania nie ma, ale podpatrzył Hondę i teraz przychodzi i, i, i nam testuje i podpowiada. To tak, na przykład Honda Taka Nakagami.
Jedna rzecz jest taka. Jedna rzecz taka, bo Taka Nakagami przedłużył kontrakt. Wczoraj pojawiła się informacja, że jest na kolejny sezon.
Więc wiadomo oczywiście, że
Jeden znak zapytania. Cal Crutchlow przebąkuje już od dłuższego czasu, że być może nawet po tym sezonie zakończy.
nie, nie. Cal Crutchlow nie dość, że powiedział, że zmienia zdanie, że wobec gorszych wyników będzie jeździł w przyszłym roku, to jeszcze powiedział Cal Crutchlow, że, że nawet teraz, kiedy ostatnio szło mu gorzej, to on chce jeszcze pokazać, że potrafi jeździć i szuka kontraktu jeszcze po roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym i szuka kontraktu tylko i wyłącznie z tym producentem, w którym jeździ, więc tylko i wyłącznie z Hondą.
A, no to tylko korowa nie zmienia. Że chce kontynuować. I to jest... Czyli drzwi są tak naprawdę otwarte tylko w jednej firmie.
Czyli to, co mówi Crutchlow, z kolei sugeruje, że, że, że właśnie może za, za Lorenzo, że, czyli że Lorenzo będzie jeździł jeszcze w przyszłym roku. No ale dziwne. Natomiast jeśli chodzi o Zarco i przejście do Hondy, Grzegorz, czy on jest w stanie wsiąść od razu na ten motocykl i zrobić wynik? Wydaje mi się, że będzie bardzo trudno e, tor w Australii, bo tam będzie debiutował, bo Taka Nakagami jeszcze jedzie teraz tą rundę najbliższą w ten weekend w Japonii, nie będzie jechał w Australii.
Lepszy od Jorge.
W Australii Marquez wygrywał w zeszłym roku bezproblemowo. E, czy to znaczy, że Honda się tam bardzo ładnie prowadzi?
Dobrze się prowadził, bo Cal Crutchlow przecież walczył przez cały wyścig, przez początek wyścigu z Marquezem i z Dovizioso.
E, chyba potężnie, chyba potężnie huknął Zarco tam właśnie rok temu w Australii.
Zacięta walka.
Dobrze, dobrze pamiętam, na końcu prostej?
Eee... Dokładnie tak, natomiast e, też wywrócił się Dovizioso i tym samym Marquez został mistrzem świata w zeszłym roku. E, więc e, obie Hondy jechały.
No tak, ale chodzi mi o to, jak, jak Zarco tam szło, jak Zarco tam szło i,
Zarco startował z pierwszej linii, o ile dobrze pamiętam.
i chyba się wróci.
Na początku miał przygodę na prostej start meta chyba z Vinalesem albo z Marquezem i jechał bardzo dobrze początek wyścigu. A, a myślę, że tutaj to nie ma znaczenia, jak mu szło. Myślę, że on jest tak zdeterminowany, a pamiętasz, jaki to jest gość.
No tak.
On potrafi, potrafi, jeżeli wierzy w to, że da się, to on będzie w stanie pojechać, stanąć na rzęsach i stanie na rzęsach, żeby pojechać świetnie te trzy wyścigi.
Potrafi, jeżeli motocykl. Okej, możecie się zapytać, no dobra, ale o co chodzi z tym Taką Nakagami, że on nagle nie jedzie? Tutaj Grzesiu nawet miał teorię, że on w ogóle nic o tym nie słyszał, że ma coś z ręką.
Nie mówił, on nie mówił nic i to sam przyznał.
No, sam przyznał, że utrzymywał to w tajemnicy. Tak. Natomiast co się stało? Pamiętacie tą wywrotkę na pewno w Assen podczas wyścigu, kiedy Valentino Rossi ściął Taka Nakagamiego. To właśnie wtedy pojawiły się problemy z barkiem. Te problemy zamiast zanikać, stale narastały i doszło do tego, że tak jak mówi Japończyk, jest mu coraz trudniej, ma coraz gorsze no, fizyczne zdolności do prowadzenia motocykla w taki sposób, jaki potrafił robić przed wywrotką. E, Jeszcze własną domową rundę w Japonii chce pojechać, a później, ponieważ lekarze mówią, że przerwa będzie trzymiesięczna, chce się przygotować dobrze do kolejnego sezonu, zoperować się zaraz po tej rundzie w Japonii. Nawet, jak sam powiedział, nie będzie go na tych ostatnich rundach, bo po prostu będzie przechodził rekonwalescencję.
No i, i tak, więc
To samo co kiedyś Rossi, to samo co Marquez, to samo co e, Marini w tym sezonie, więc e, jak gdyby barki są problematyczne dla wszystkich zawodników MotoGP, czy Moto dwa, czy Moto trzy, jeżeli się przewrócisz, uszkodzisz tkanki miękkie.
Także tak, zamykając temat Zarco, bardzo zaskakująca decyzja, decyzja bardzo e, taka, myślę, dla nas ciekawa, bo będziemy mogli zobaczyć, będziemy mogli zobaczyć, a czy Zarco to stawia wszystko na jedną kartę, odważna moim zdaniem dla Hondy, no chyba że mają e, taki plan, okej, zaryzykujemy, nawet e, nie chcę zabierać tej informacji do Yamahy, ale jeżeli się okaże, że w trzech ostatnich rundach e, będzie dawał radę lepiej niż Jorge Lorenzo, no to chyba ten Lorenzo, który taki nie do końca był z nami w porządku, to go chyba jednak pożegnamy i zobaczymy w Repsolu Francuza w przyszłym roku.
I odważna też.
No ciekawe, zobaczymy, żeby tylko Francuz za bardzo nie chciał, bo, bo to wtedy e, może się skończyć e, bardzo dla niego źle.
Albo...
Ale to i tak od następnego weekendu, bo teraz mamy Japonię.
Dokładnie.
Ale zanim przejdziemy do Japonii, to podsumujmy wyścig e, poprzedni w Tajlandii. Jeśli chodzi o kategorię MotoGP, dla mnie, Grzegorz, wyścig bardzo, bardzo e, cały weekend bardzo mi się podobał.
Kosmiczny.
Z takich e, aspektów e, całościowych, nie jeśli chodzi o samą walkę, ale biorąc pod uwagę to, co się po prostu tam wydarzyło. Zaczynając, wywrotka Marqueza na początku weekendu pokazuje, no tak, będzie trudno zdobyć tutaj tytuł mistrza świata i prawdopodobnie przy takim wypadku Marquez odpuści. Co się, oka- co się okazuje później?
Wsiada, w, na, wsiada na motocykl podczas drugiego treningu, tak.
On jest nieprawdopodobny. On jest nieprawdopodobny i nie można chyba sobie wyobrazić lepszego sposobu na zdobycie tytułu mistrza świata, czyli udowadnia wszystkim, że on zawsze walczy o zwycięstwo, że on jest najlepszy, bo nawet po takim dzwonie, kiedy nie musi, bo może to zrobić, to jest pierwsza piłka meczowa, może to zrobić za dwa tygodnie, Marquez pokazuje, że walczy.
Musi i nie musi, bo powiedział o tym po wyścigu, że dostał es em es a od szefa Hondy. Jeśli możesz, to przypieczętuj ten tytuł w Tajlandii. Taki był S M S, więc Marquez się śmiał, no pressure, zero, zero presji, no ale dokładnie ta sama historia, która była rok wcześniej na torze Motegi, kiedy przed wyścigiem podszedł do niego szef Hondy i mówi: wygraj ten tytuł tutaj.
I to jest ten taki jeden plus tego weekendu. Drugi plus tego weekendu moim zdaniem to jest ta forma Fabio Quartararo, która pokazuje, że nie będziemy się nudzili. Jak wielu mm. myślało, przychodzi era Marqueza i wyścigi MotoGP będą nudne, bo będą tutaj procesje zawodnika z numerem dziewięćdziesiątym trzecim, a potem wszyscy z tyłu będą walczyli o drugie miejsce. To pokazał młody Fabio Quartararo, debiutant, że przyszły rok będzie zdecydowanie trudniejszym rokiem dla Marqueza, będzie zmuszał Marqueza do wejścia na jeszcze wyższy level, bo na tym levelu na pewno będzie Fabio Quartararo.
Wiesz, co mi się najbardziej podobało, jeżeli chodzi o Quartararo? To, że potrafi tą Yamahą jeździć bardzo agresywnie. Że to nie jest tylko, co prawda Marquez mówi, że jeździ jak Jorge Lorenzo, Fabio Quartararo, ale jednak ja bym Oprócz tej płynności jazdy, bo potrafi niesamowicie szybko jeździć w zakręcie, co zresztą jest silną stroną Yamahy, potrafi niesamowicie agresywnie jechać na hamowaniu i na wyjściach.
No, to prawda.
To jest coś, czego nie, o ile Jorge Lorenzo na wyjściu tak, ale na wejściach on tak nie potrafił jechać Yamahą. Zresztą e, chyba, chyba Rossi potrafił tak jeździć ostro Yamahą.
Mało kto tak potrafi.
Mm, Vinales niespecjalnie, natomiast no, jest to coś niesamowitego. Ten, to hamowanie do ostatniego zakrętu, gdzie hamowali obok siebie z Marquezem, obaj na przednim kole, oba, obu zamiatał tyłem i jeden i drugi motocykl, no to był kosmos.
Mi się bardzo podoba to, jak rozumie już Fabio Quartararo, jak się uczy tej nowej, takiej nowego sposobu podejścia do wyścigów, jaki prezentuje Marquez. Ta analiza, zapytany Quartararo przed tą rundą, czy oglądał wyścig MotoGP poprzedni, on powiedział tak, oglądałem, tak.
Z pięćdziesiąt razy.
I, i to jest to właśnie, co, co wprowadził Marquez. Analiza to nie jest tylko przyjeżdżam na weekend, jestem dobrze przygotowany, bo trenowałem gdzieś. Nie, to jest po prostu pod każdym względem. Analizujesz style jazdy przeciwników, yy, analizujesz poprzednie wyścigi, wyciągasz z tego wnioski, z tamtego i, i to musi być zawodnik kompletnie dzisiaj przygotowany pod każdym aspektem, żeby móc walczyć właśnie o tytuł mistrza świata. Oczywiście do tego dochodzi ten wielki talent Fabio Quartararo. No i, i to wygląda bardzo optymistycznie i to jest coś, co mi się bardzo podobało w Tajlandii. Słabiutko Ducati w porównaniu do tego, co, co było tutaj, tam rok temu.
Rozczarowany byłem też postawą Vinalesa, jeszcze zostając przy temacie Yamahy. Vinalesa mimo wszystko byłem rozczarowany, no Rossiego także. I powtórzyła się historia z, z Aragonii.
A czy ja powiem Ci szczerze, Grzegorz, że ja cały czas jeszcze wierzyłem w to, że Valentino Rossi jest w stanie się odbudować. Niestety teraz, no może dla niektó- niektórym się naradzę, narażę, ale to jest tak jakby już znak, że jednak ta legenda odchodzi. To już jest znak, że już kolejny wyścig to nie jest, że coś z złymi ustawieniami, że popełnił błąd, że dobrał złe opony, to się nie da za każdym razem powiedzieć. Valentino Rossi kolejny wyścig nie jest w stanie trzymać tempa i odjeżdżają mu Quartararo, ok, ale też Maverick Vinales. No chciałbym się mylić, bo yy, myślę, że naszym szczęściem jest to, Grzegorz, że od kiedy jesteśmy w tych wyścigach, yy, to był Valentino Rossi. Legenda dalej jeżdżąca, ale no ktoś, kto zmienił absolutnie świat w ogóle i wypromował te wyścigi na znacznie wyższy poziom. Facet, który robi, robi no bardzo dużo. Gdzieś, gdzie pójdziesz, nie trafisz do środowiska ludzi, którzy się ścigają i zapytasz, a kogo znasz z wyścigów motocyklowych, wszyscy powiedzą Rossi. Zresztą to, co widzieliśmy w Brnie, ilość czapeczek, to jak nakręca całą tą karuzelę Valentino Rossi, to jest coś, co na pewno trzeba mu oddać i, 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 i za to na pewno olbrzymi szacunek. Już nie wiem co tych dziewięciu tytułach mistrza świata, ale boję się, Grzesiu, że to tak całkiem realnie, że tego dziesiątego tytułu to nie będzie.
No, jak nie pamiętam kto to powiedział, ale któraś z legend, że o ile Dziesiąty tytuł to jest w ogóle rzecz, o której może zapomnieć Rossi. O tyle powiedział także, że niestety, ale o zwycięstwie do końca swojej kariery wielce prawdopodobne, że też będzie musiał zapomnieć, bo będzie musiało się złożyć wiele czynników, e, ustawić się wszystkie planety będą musiały odpowiednio dla Rossiego, żeby do tego doszło, bo niesamowicie silny jest Quartararo, niesamowicie silny jest Marquez, niesamowicie silny jest mimo wszystko Vinales, który, nie wiem czy słyszałeś, w wywiadzie dla Asa hiszpańskiego powiedział, mm, raczej umowy z, z Yamahą nie przedłuża. Raczej szukamy alternatyw. No i teraz pytanie gdzie? Może, może Suzuki, gdzie jednak troszeczkę Rins zawodzi i może to będzie miejsce. Jest kilku zawodników,
Jeśli już, to myślę, że bardziej chodzi o Ducati.
ale ten styl Vinalesa do Ducati to pasuje jak pięć do nosa, mniej więcej tak samo jak Zarco do Hondy.
Yy... Słuchaj, no Lorenzo też teoretycznie miał nie pasować, a po roku czasu zaczął wygrywać i myślę, że jednak patrząc dzisiaj na siłę Ducati, ona jest większą siłą niż Suzuki, w którym już był i powiem szczerze, że Suzuki naprawdę ma dzisiaj dobre rezultaty.
No to niby racja. I dobry motocykl.
Natomiast wiedząc, znając tą fabrykę doskonale, bo byłem z nią dość długo związany, boję się, że to jest już, że to jest Everest możliwości.
Szczyt. Księgowi już dalej nie
Dalej to nie pójdzie, a konkurencja niestety odjedzie.
odjedzie.
Myślę, że Yamaha zaraz odjedzie, myślę, że Ducati też troszeczkę poprawi motocykl. Może się mylę, fajnie było, chciałbym, żeby Suzuki poszło dalej, natomiast boję się, że to tu dalej już specjalnie jakoś nie pójdziemy. Zobaczymy. Więc jeśli chodzi o Vinalesa, myślę, że bardziej jeśli myśli o zmianie, to w kierunku Ducati.
Bardzo ciekaw jestem, jak potoczy się dalszy los tego, o czym mówiłeś, dziesiątego tytułu Valentino Rossiego, ale tak jak powiedział Rossi, szybciej Ma- Ma- Marc Marquez zdobędzie dziesiąty tytuł niż on. Może to nie było aż w ten sposób powiedziane, ale powiedziane, że raczej pobije Marquez tytuły wszystkie i osiągnięcia Valentino Rossiego.
Chyba że przeszkodzi mu w tym Fabio Quartararo.
Dokładnie, no chociaż też nie za każdym razem chyba.
A może znowu, znowu jakiś następny nowy zawodnik.
No zobaczymy. Jeszcze wracając, zostając przy temacie Tajlandii, fantastyczny wyścig Moto dwa. Adam, no bo e, świetny wyścig znowu, znowu w końcu Luki Mariniego i świetny wyścig Brada Bindera.
Luca Marini w zeszłym roku bardzo silny na tym torze, ale nie wygrał wtedy, bo zajął drugie miejsce za swoim kolegą zespołem Pecco Bagnaią. Teraz jednak jest zwycięzca, dwadzieścia pięć punktów.
Ale Brad Binder, to jest ciekawostka, bo to jest kolejny wyścig, w którym potrafi wykrzesać z K T M-a naprawdę bardzo wiele.
No i tak, jak mówi się, że ta konstrukcja jest troszeczkę gorsza w kategorii Moto dwa, no to Większość mówi, że Binder robi robotę. Robi robotę, zobaczymy, jak będzie wyglądała ta końcówka sezonu. W zeszłym roku dla K T M-a ostatnie wyścigi dla Bindera były i Oliveiry bardzo dobre. Jeżeli teraz tak będzie, no to też miło zakończy przygodę z kategorią Moto dwa, bo wiemy, że Binder w przyszłym roku już MotoGP.
Lider klasyfikacji generalnej Alex Marquez mówi, że nie może popełniać błędów. Do końca sezonu nie może popełniać błędów, żeby jednak przypieczętować ten tytuł w miarę szybko. Przewaga?
czterdzieści punktów.
No to tak, to jest dużo już.
To jest dużo, patrząc, że przed nami zostały cztery wyścigi, to jest dużo i cztery wyścigi wystarczy, wystarczy cztery razy być na drugim miejscu, to wtedy by stracił dwadzieścia punktów.
Patrząc na zadyszkę Fernandeza,
Pytanie, ile ma zwycięstw więcej? No chyba nie, jakby cztery razy wygrał Fernandez, to by jeszcze go wyprzedził, więc
czekaj, czterdzieści, czterdzieści cztery punkty ma nad Binderem, zakładając
czterdzieści punktów. A, nad Binderem, no tak, nad Binderem czterdzieści cztery.
nad Binderem. No tak, jak wystarczy, że wygra w Japonii, nie dojedzie.
Jedno zwycięstwo wystarczy, a potem za każdym razem może być drugi przed, za, za Fernandezem. No ale myślę, że tak nie będzie kalkulował Marquez. Ale podobnie wyglądają te klasyfikacje. Jak się spojrzy na klasyfikację Moto dwa i MotoGP, tu Marquez na czele, tu Marquez na czele, tam Marc, tutaj Alex.
Adam wydrukował w klasyfikacji i tak położył i mówię, o kurczę, można się pomylić. Jak patrząc w klasyfikację, no bo rzeczywiście i tu Marquez na czele i, i tu. No ale zobaczymy, bo sezon absolutnie jeszcze nie jest zamknięty i, i ciekaw jestem, czy ktoś jeszcze będzie w stanie tutaj nacisnąć na odcisk młodemu Marquezowi.
No tak, zobaczymy, jak to będzie wyglądało, bo to są ciekawe rundy, te zawsze poza Europą, gdzie zawodnicy te tory znają lepiej, gdzie więcej mają możliwości testować i czasami trochę takiej więcej, większej przypadkowości może się pojawić.
W Moto trzy natomiast wszyscy poszli pogratulować nikomu innemu, ale Darrynowi Binderowi temu, co, tego, co zrobił podczas wyścigu.
No, na pewno Lorenzo Dalla Porta.
Aaron Canet na pewno, Lorenzo Dalla Porta na pewno podziękował, natomiast myślę, że najbardziej zadowolony był z tego przebie- z przebiegu wyścigu był jednak Aaron Canet.
No, no najbardziej, zwłaszcza że ma zero punktów, odjechał mu Dalla Porta w klasyfikacji generalnej w tej chwili na dwadzieścia dwa punkty, yy, także
Najbardziej, tak. Wy... Jest, wyścig był strasznie przez to skrzywiony, bo, bo kilku zawodników, którzy mieli świetne tempo, czy to McPhee, czy Aaron Canet, no niestety poza wyścigiem. Poza wyścigiem także Andrea Migno, który z Kaito Tobą, z, z tobą się <laughs> starł i też dostanie karę. Przesunięcie także dla Darryna Bindera. I pytanie tylko, Adam, czy to nie jest troszeczkę za słaba kara dla Darryna Bindera?
no już dużo rozmawialiśmy podczas tego wyścigu, myślę, że, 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 że trzeba będzie porozmawiać przede wszystkim z Darrenem Binderem. No takie sytuacje nam się nie mogą powtarzać. No my, komentując na żywo ten wyścig, zanim doszło do tego, do czego doszło, mówimy, że idzie ostro, idzie Darryn Binder ostro, trochę przesada, no i niestety przesadził, pech, że jeszcze wyreżyserował nam niestety dość mocno cały wyścig i można powiedzieć końcówkę walki o tytuł mistrza świata.
Mówiliśmy, że to się skończy źle. Trochę więcej szczęścia z taką ostrą jazdą mojego starszy brat, bo jednak Brad Binder, mimo tego, że też jeździ niesamowicie ostro, ale jest rozsądniejszy, tak.
Ale jest rozsądniejszy, jest rozsądniejszy, Brad Binder jest ostro, ostrożniejszy. Co nas, Grzegorz, czeka w najbliższy weekend, jeśli chodzi o Japonię?
Wczesne wstawanie.
Albo późne kładzenie się spać.
Dokładnie.
Także wszystko zaczynamy od drugiej w nocy, no w niedzielę od pierwszej czterdzieści. Ważna zmiana kolejności. Moto trzy, Moto dwa, MotoGP. Wszystkie treningi. Chodzi o to, żeby MotoGP było jak najpóźniej i na wypadek, gdyby znowu poranna mgła była, żeby ona, tak jak to bywało w poprzednich latach, nie przeszkodziła kategorii MotoGP.
Co nas czeka?
Wyścigi od piątej rano.
Widzisz, nie sprawdziłem. Sprawdziłem na pewno, że jest od piątej rano według MotoGP kropka com, a w Polsacie od czwartej, więc raczej obstawiam, że piąta rano.
Właśnie. Znaczy wyścigi są tak, a w Polsacie nam napisali, że o czwartej. Myślę, że parę osób by się wkurzyło, jakby godzinę wcześniej stało, więc trzeba na Polsacie Sport kropka p l Grzesiu zwrócić uwagę, żeby te godziny zmienili. Pamiętajcie, jedna rzecz. My zawsze jesteśmy za tym, żeby MotoGP było numer jeden pokazywane, więc jak czasami nie ma, to ani on, ani ja nie jesteśmy tego winni. My robimy wszystko w Polsacie, żeby MotoGP leciało na żywo w telewizji, jak większość z Was zresztą się e, ciągle upomina.
Więc... A ja twierdzę, że w dalszym ciągu jesteśmy w tej uprzywilejowanej sytuacji, że możecie oglądać w internecie na I P L I za darmo.
Tak jest, no to jest...
I wiele krajów miałoby ogromne szczęście, gdyby tak się działo, bo możecie oglądać od początku do końca, bez przerw, bez naszego ględzenia w przerwach i wszystko możecie sobie obejrzeć, wszystkie wprowadzenia, wszystkie filmiki, które MotoGP kropka com przygotowuje, więc naprawdę mnie osobiście mega to irytuje, jak dostaję te, na Twitterze te informacje.
To prawda, Grzegorz, w zeszłym roku wygrywał tutaj w Japonii Marquez.
Tak, po fantastycznej walce z Andreą Dovizioso, który wywrotką zakończył swoje marzenia o tytule mistrzowskim.
Tak jest. W zeszłym roku w kategorii Moto dwa, wiesz kto wygrał?
Eee, wygrał Quartararo, prawie wygrał.
Wygrał, ale został zdyskwalifikowany.
Tak, za zbyt niskie e, ciśnienie w oponach.
Tak jest, więc no myślę, że to ciśnienie dużej różnicy nie robiło, a Fabio Quartararo widać może być groźny. No oczywiście kolejny dla niego e, weekend, gdzie motocykle MotoGP nie jeździł, więc będzie musiał się wszystkiego uczyć od nowa.
A kto w Moto trzy wygrał?
A ten tor jest dość trudnym torem e, i, i jeśli chodzi o kategorię MotoGP, mamy te ostre hamowania, więc na pewno troszeczkę Quartararo będzie miał problemów. E, Czy już będzie gotowy powalczyć? No byłoby miło.
Ja myślę, że tak. Myślę, że tutaj, zresztą powiedział to e, Wilco Zeelenberg i chyba Johan Stigefelt, że w Japonii. W Japonii to zrobimy. E, I nie byłbym zdziwiony, bo pamiętasz, że zwykle Marquez po zdobyciu tytułu przychodzi rozprężenie.
Ma długiego kaca, tak?
Ma bardzo długiego kaca. Przychodzi rozprężenie, więc e, może być tak, że Marquez, Marquez co prawda powiedział, że teraz przenosimy po pierwsze e, całą naszą atencję na sezon dwa tysiące dwudziesty i na to, żeby zdobyć pod, potrójną koronę.
No zobaczymy, ale Marquez też się uczy i...
Z tym będzie bardzo trudno, ponieważ nie pomaga mu w tym kolega zespołowy Jorge Lorenzo, który e, głównie nie punktuje, aniżeli punktuje.
No właśnie. I to jest coś, co bardzo drażni Hondę.
Mega.
To, że e, może właśnie Jorge Lorenzo tymi słabymi wynikami, a nie punktuje, tak jak powiedziałeś, no przeszkodzić w zdobyciu dubletu, bo przypomnijmy, Marquez mistrz świata, jeśli chodzi o konstruktorów, nie ma możliwości, albo już jest to nawet, już jest, bo wtedy punktuje najszybszy zawodnik Hondy, a Marquez tyle razy wygrywał, że moim zdaniem ten tytuł już jest niesprawdzany, ale trzeba sprawdzić, a później zespół, a w zespole punktują obydwaj zawodnicy, czyli w Repsolu Marquez i, i, i Lorenzo.
I potem zespół. No właśnie. I Lorenzo.
Nieźle Dovizioso i Petrucci, chociaż Petrucci w ostatnim czasie gorzej.
Zadyszka zdecydowana po Brnie.
Yy, także no tutaj po prostu musi wreszcie Lorenzo troszeczkę punktów pozbierać i na to na pewno Japończycy liczą. Grzegorz, pogoda w Japonii trudna.
Nie wiem, nie patrzyłem nawet.
Yy, podobno jakieś olbrzymie opady deszczu zapowiadane na sobotę.
Aha, no bo może znowu jakiś tajfun, bo tydzień temu Formuła odwołana w ogóle sobota.
Na sobotę coś, coś ma iść.
E, kwalifikacje przesunięte na niedzielę były w formule ze względu na ten potężny tajfun, który, huragan tak naprawdę, który nadszedł nad Japonię. No może tutaj kolejny jakiś spacer z, z, zgubił się na Pacyfiku.
Może tak być. W każdym razie trzymamy kciuki jednak, żeby nic nie było e, opóźniane, żeby nic nie było odwoływane, żeby jeździli.
Ja tam kocyk i poduszkę mam.
No to bardzo miło, ja sobie będę siedział i, i patrzył w padający deszcz w razie czego.
Mhm.
E, Grzegorz, bardzo ważna rzecz, jeśli chodzi o to, co się dzieje w tej chwili w Hiszpanii na torze Guadix.
Bardzo ważna rzecz. Co prawda Andrzej Pawelec nie oddzwonił, nie odpisał.
No, chcieliśmy... Tak.
Czy odpisał?
E, nie, nie odpisał.
Nie odpisał.
No, e, syn Tomka Pawelca, e, mistrza Polski, e, właśnie startuje w tych kwalifikacjach do Red Bull Rookies Cup, które się odbywają na torze w Guadix. Wczoraj był pierwszy dzień, jeździła część zawodników, dzisiaj jest drugi dzień, jeździ druga część zawodników, a wśród nich Milan Pawelec, młodziuteńki, bo on jeszcze nawet nie ma dwunastu lat, kończy je za kilka dni, i, ale udało się przekonać organizatora, że mimo, że tam kilka dni brakuje, będzie mógł pojechać w tych kwalifikacjach.
Ale to niesamowity kocur jest.
Chłopak, który szaleje na motocyklu pitbike, walczy jak równy z równym ze starszymi, chociażby z Danielem Blinem, z synem Andrzeja Pawelca, który jest troszeczkę, Andrzeja Pawelca, który jest troszeczkę starszy, naprawdę robi bardzo dobrą robotę. No i tak jak słyszycie, ma jedenaście lat, jeszcze dwanaście nieskończone. Jakby się do tego pucharu Red Bulla dostał, no to w tak młodym wieku, tak zaczynając, no to byśmy mogli mieć naprawdę za parę lat dobrego zawodnika.
No ale pamiętasz, Adam. To świetnie.
Nawet jak się dzisiaj nie dostanie, to nie będzie już źle. On to już pozna i myślę, że za rok, będąc jeszcze bardziej doświadczony, wiedząc jak to wygląda, pojedzie i wtedy no, myślę, że problemy mogą być znacznie mniejsze, a duże prawdopodobieństwo, że się dostanie.
I za rok.
I,
A patrząc na D N A, czyli Tomek Pawelec, który no niesamowicie dobrze jeździł na motocyklu, yy, i Andrzej Pawelec.
i przede wszystkim Andrzej Pawelec, jego brat.
No ale Tomek przed Andrzejem też tam spustoszenie siał w sześćsetkach przecież.
Tak jest, no walczyli razem, także to jest naprawdę e, dobra wyścigowa rodzina. Miejmy nadzieję, że no jak zwykle trzymamy kciuki za Polaków, że dobrze pójdzie dzisiaj e, Milanowi Pawelcowi w tych kwalifikacjach. O tym na pewno będziemy przez weekend mówili, jeżeli to będą dobre wiadomości, że jak będą złe, to też powiemy, ale tak jak powiedziałem, nawet jak się teraz e, nie uda, to i tak nic się nie stało, bo, bo, bo tego czasu jest dużo, to jest młodziuteńki chłopak, i, i jeszcze będzie mógł zadebiutować.
Dobry ostatni wyścig także Piotrka Biesiekirskiego w, w, w Cewie, bo chyba ósme miejsce, tak, w Moto dwa, więc naprawdę świetnie, mimo startu z szesnastego pola?
Ósme miejsce, ósme miejsce w drugim wyścigu.
Z szesnastego pola, tak, o ile dobrze pamiętam, tak się zakwalifikował. Cały czas celem Piotrka jest, żeby kwalifikować się w pierwszej dziesiątce. Nie udaje się to, ale, ale w wyścigu ósme miejsce to już jest naprawdę dobry wynik.
Dobry rezultat i, i no i trzymamy kciuki, bo jeszcze zaś jedną rundę będzie miał w tym roku, chyba w listopadzie jakoś.
Także cóż, o godzinie drugiej w nocy z czwartku na piątek słyszymy się, widzimy, widzimy się, słyszymy. Adam, druga w nocy.
Wszystko Polsat, Polsat Sport News, nie bądź taki ciekawy.
Kładziesz się czy nie?
Polsat Sport News i oczywiście IPLA i oczywiście Polsat Sport kropka p l. Tam będzie w zasadzie cały weekend. Tym razem cały weekend w telewizji, przynajmniej na razie tak jest w programie. Co prawda, tak jak mówiłem, w niedzielę jest pomyłka, jeśli chodzi o jedną godzinę, ale Grzegorza znajomości w Polsacie pozwolą zaraz to pozmieniać.
Zaraz będę dzwonił tam, moje znajomości. Mhm.
Bądźcie z nami, oczywiście zapraszamy też do oglądania wszystkich treningów, bo zawsze tam można wiele ciekawych rzeczy podpatrzeć i dowiedzieć się. Także za dzisiaj dziękujemy i do usłyszenia z czwartku na piątek o drugiej w nocy.
Do usłyszenia, na razie.